Cześć kochani, dzień dobry. Tutaj takie spontaniczne nagranie na temat konsultacji Feng Shui i w ogóle na temat sztuki Feng Shui, dlatego że od jakiegoś czasu, dość niedługiego, około <laughs> rok, 2 lata, konsultacje Feng Shui są już u mnie dostępne, więc nie nagrywałam jeszcze i nie publikowałam aż tak dużo treści, raczej takie bardziej inspiracyjne, ale tutaj troszeczkę postaram się powiedzieć. <laughs> Mocno wieje i sypie śniegiem, <laughs> więc to będzie pewnie, zobaczymy, dość krótkie nagranie. Feng Shui jest niesamowicie ciekawą nauką i sztuką. Jest to, można powiedzieć, taka nauka, na którą przez wiele lat życia byłam przygotowana, że czeka mnie to, że nie mam po prostu wyjścia, bo Feng Shui leży zapisane w moim takim wykresie astrologicznym urodzenia, żeby się tym zająć, że kiedyś się tym zajmę, ale musiałam po prostu poczekać, aż pojawiły się ku temu odpowiednie czynniki, bo nie zawsze coś, co jest, można powiedzieć, nam pisane, albo z czym związki widać, że mogą być mocne, jest tak łatwo dostępne w tej formie, której pragniemy. Więc jeśli chodzi o Feng Shui, to rzeczywiście było ono w moim życiu obecne od zawsze, ale żeby móc się zacząć uczyć, bardzo długo czekałam, aż pojawi się odpowiedni mistrz, odpowiednie źródło, ponieważ jest to coś, co dla mnie jest bardzo istotne. Od kogo się uczę i potrafię czekać naprawdę długo, żeby zacząć się uczyć z dobrego źródła. Też czasami jest tak, że jeżeli nauczysz się czegoś błędnie, to trudniej jest się tego oduczyć niż nauczyć się czegoś od nowa. Więc jest to też takie moje spojrzenie, gdzie czasami wolę poczekać z nauką pewnych rzeczy, żeby mieć czystą kartę w tym temacie i otrzymać podstawy od odpowiednich osób. Więc w przypadku Feng Shui rzeczywiście kilka lat temu można powiedzieć, że się doczekałam. W końcu pojawił się odpowiedni mistrz, pojawił się odpowiedni system, który jest przeze mnie respektowany i jestem, można powiedzieć, zadowolona. Mam pewien przywilej uczyć się w tym systemie.
W malezyjskiej szkole Yap Cheng Hai Academy od obecnej głowy linii przekazu. Więc feng shui pozwala nam wprowadzić harmonię do naszego życia tak naprawdę we wszystkich jego sferach. Jest kilka różnych aspektów życia człowieka, gdzie możemy wejść, żeby to porządkować. I feng shui jest jedną z takich właśnie przestrzeni, gdzie za pomocą specjalnych technik, za pomocą wiedzy, którą mamy płynącą ze sztuki feng shui, możemy zarządzać w ten sposób naszym otoczeniem, żeby różne sfery życia, które są dla człowieka kluczowe, w których potrzebuje on powodzenia, po prostu działały i prosperowały na całość. W naszym otoczeniu i można powiedzieć w domu czy w mieszkaniu, to co tam jest, jest pewnego rodzaju odbiciem tego, co jest w naszym życiu. I czasami nawet dawniej, kiedy jeszcze nie pracowałam z feng shui dla klientów, dawałam niektórym z nich takie ćwiczenie. Zapisz właśnie, jakie jest twoje otoczenie, jakie jest miejsce, gdzie mieszkasz, czy ono jest na przykład czyste, spokojne, czy ono jest zabałaganione, czy ono jest właśnie kojące i tak dalej. I zamień to zamień słowo mieszkanie, czy dom, czy otoczenie na słowo życie. I zobaczysz wtedy, jak mocne jest to połączenie zewnętrznego środowiska z naszym wewnętrznym światem. To, co jest na zewnątrz, jest troszeczkę jak lustro tego, co jest w środku. I czasami możemy w zaskakujący sposób zobaczyć w zewnętrznym świecie taką po prostu mocną nieharmonię nawet w drobnych elementach przestrzeni, pozornie, które nie powinny nic znaczyć, ani na nas w ogóle oddziaływać, ale jednak ich oddziaływanie jest ogromne. Więc z jednej strony feng shui jako sztuka zarządzania przestrzenią, od takiej strony można powiedzieć technicznej, geometrycznej, jest bardzo ciekawe i ma ogromne możliwości tutaj wzmacniania naszej energii. Tutaj z tyłu <laughs> przy okazji ekspozycja takiego sztandaru króla Gesara, <laughs> ponieważ sobie taki sztandar w ogrodzie jakiś czas temu ułożyłam. Więc ustawiłam go tutaj też w konkretnym punkcie związanym właśnie z feng shui. Także to wszystko jest wymierzone tutaj co do pojedynczego stopnia na kompasie.
I możemy w Feng Shui właśnie bardzo dużo rzeczy zrobić, zdiagnozować dzięki temu, co jest w naszej pracy i tej pracy związanej z Feng Shui. Zarówno temat relacji z innymi ludźmi, relacji przede wszystkim między członkami rodziny, którzy mieszkają w domu czy w mieszkaniu, ale nie tylko, też z innymi członkami rodziny. Temat sukcesu w biznesie, temat finansów, no i najważniejsze tak naprawdę zdrowie, dlatego że od tego, czy jesteśmy zdrowi, zależy, czy będziemy żyli długo, a jeżeli po prostu żyjemy, to tak naprawdę wtedy możemy układać inne sfery naszego życia. I działa to też troszeczkę jakby tak, jako takie, nie wiem, <laughs> sprzężenie zwrotne, czyli jeżeli rzeczy w naszym życiu, takie jak po prostu praca, kontakty z innymi są trudne, są nieharmonijne, to oczywiście nasze zdrowie, nasze życie po prostu słabnie i blaknie. Dlatego Feng Shui jako jedno z takich sztuk właśnie metafizycznych, którymi się zajmuję, niesie ogromne możliwości tutaj działania. To są moje pierwsze lata pracy dla klienta Feng Shui, więc jest to czas, kiedy moja praktyka, nauka jest bardzo taka aktywna. Z Feng Shui jest dość podobnie jak z astrologią, czyli nawet jeżeli uczysz się przez 10, 20 albo 30 lat, to cały czas pozostajesz na pozycji ucznia. I mistrzowie też uważają, że oni się cały czas uczą. Podobnie zresztą jest w przypadku dobrych astrologów. Po prostu te dziedziny nauki są tak niesamowicie obszerne, że zawsze pozostaje wiele do odkrycia, nawet jeżeli człowiek uczy się przez 80 czy 90 lat i ma świetne źródło nauki i sam ma do tego bardzo dobre predyspozycje. Więc Feng Shui pracujemy z takim aspektem przestrzeni, trochę geometrycznym i technicznym, i pracujemy z aspektem czasu. Dlatego, że jako ludzie jesteśmy umiejscowieni w czasie i w przestrzeni. To jest to, co dotyczy nas i co nas, można powiedzieć, ogranicza. Więc co może zarówno blokować nasze możliwości rozwoju, sukcesu pomyślnego po prostu i długiego życia, takiego harmonijnego, jak i może je zwiększać, czyli zarówno czas, jak i przestrzeń może działać na naszą niekorzyść lub na naszą korzyść. W Feng Shui właśnie z tym pracujemy.
I jest to bardzo ciekawy dział. Jest też sporo takiego, można powiedzieć, troszeczkę ezoterycznego zainspirowania się feng shui, czyli są różne takie pomysły, remedia, zrób coś takiego, to dzięki temu coś będziesz miał, czyli nie wiem, zawieś na przykład odpowiedni obraz, a odpowiednie rzeczy przyjdą do twojego życia. To nie do końca jest taki system feng shui, ale jest to całkiem skuteczny też ezoteryczny taki system. Co to znaczy ezoteryczny? To znaczy jest to wiedza nie do końca taka jawna. Ona jest w tych czasach już całkiem jawna, ale stacjonuje jako wiedza po prostu pewnego rodzaju taka tajemna, to znaczy ezoteryczny. I egzoteryczny to znaczy po prostu bardziej zewnętrzny, bardziej taki jawny. Więc w tym nagraniu to tyle. Całkiem sporo udało mi się powiedzieć. Zapraszam Cię na konsultację Feng Shui. W opisie do tego nagrania znajdziesz link do mojej strony. Tych artykułów, tych nagrań o Feng Shui troszeczkę już zrobiłam, ale nie jest tego tak dużo. I będzie tego oczywiście więcej. Jeżeli masz jakieś pytania, jeżeli są tematy, które chcesz, żebym poruszyła, na przykład w nagraniach, w materiałach poświęconych sztuce Feng Shui, to też zachęcam do właśnie napisania mi o tym. Jak tylko pojawi się przestrzeń i będę w stanie podzielić się wiedzą i odpowiedzieć na właśnie te pytania, na te kwestie, to bardzo chętnie to zrobię. Także słuchajcie, jeszcze raz zapraszam do wspólnej pracy z Feng Shui, w ogóle też do poznawania tego ciekawego takiego świata Feng Shui, bo nawet żeby samemu trochę poznać, samemu się nauczyć, jest to coś niesamowicie fascynującego, co bardzo poszerza też w ogóle nas wewnętrznie, nasze możliwości zrozumienia samych siebie i zrozumienia innych ludzi i działania w ogóle świata. Świata, który jest wokół nas, czyli naszej rodziny, naszej pracy i po prostu różnych wzorów, układów, które w tym wszystkim są, ale też w ogóle większego ruchu kosmosu i harmonii we wszechświecie. Dlatego, że u rdzenia Feng Shui, jakby u serca, w sercu Feng Shui leży system taoistyczny. I dlatego zawsze patrzymy na to, jaka jest prawdziwa, właściwa, harmonijna, po prostu harmonijne ułożenie rzeczy które oddziaływuje i wzajemnie się po prostu odnajduje w większym kosmosie. Dlatego, że człowiek często ma takie odczucie na swój temat, że on jest taki ogromny i że człowiek to jest takie <laughs> niesamowicie nie wiadomo co. Z jednej strony rzeczywiście jest w tym pewna prawda, ale to, co też mnie niesamowicie tak fascynuje, inspiruje w sztuce w ogóle wschodniej, czyli między innymi w takiej sztuce chińskiej, japońskiej, jest pokazanie często na obrazach skali, gdzie jest człowiek i są inne elementy otoczenia, czyli masz na przykład wodospad, góry, różne elementy i tak jest tam też człowiek. I tam widzimy, jaka jest rzeczywista, po prostu taki, można powiedzieć, rzeczywista skala wielkości człowieka względem właśnie tych aspektów, elementów naszego otoczenia. Często przez to, że człowiek jest taką bardzo egocentryczną istotą, tworzy z siebie takie centrum. To jest zupełnie naturalne, automatycznie tak się dzieje. Ale kiedy popatrzysz na wielkość siebie względem właśnie gór, względem różnych innych rzeczy i sił, które działają w naszym świecie i zobaczysz na to, jaka jest twoja siła, to nie znaczy, że twojej siły nie ma, ona jest czasami ogromna, ale to nie zmienia po prostu wielkości świata i tego, jaka jest skala, co przynosi nam też bardzo dużo harmonii i ogromne ukojenie i ogromne możliwości, a nie pogarsza. Dlaczego? Dlatego, że kiedy widzimy, jak dużo jest takich mocnych i sprzyjających po prostu wielkich sił wokół nas w postaci krajobrazu, w postaci też wpływów czasu, to widzimy, jak ogromne wsparcie możemy od nich otrzymać, jeżeli tą naszą <laughs> łódź, którą jest nasze ciało, ponieważ to jest pojazd, którym w tym życiu podróżujemy przez to życie, możemy po prostu umieścić w odpowiednim miejscu, w odpowiedniej pozycji względem tego wszystkiego. I dzięki temu zarówno przestrzeń, jak i czas mogą nas po prostu popchnąć, mogą nas nieść naprawdę daleko. I cele, które czasami się wydają pozornie dla ludzi nieosiągalne, stają się czymś, co może być osiągnięte łatwo i szybko. Więc Feng Shui jest naprawdę bardzo interesujące, zarówno żeby je zastosować dla siebie, jak i żeby zgłębić go nawet troszeczkę raz na czas. To nas bardzo rozwija. Zapraszam serdecznie.